W świecie pełnym niepewności, gdzie każdy dzień przynosi nowe wyzwania, zrozumienie wartości prostego, ale potężnego życia wskazówki może stać się bronią w walce o szczęście. Wyobraź sobie, że jesteś bohaterem swojego ulubionego anime, który zmaga się z przeciwnościami losu, a jedyną rzeczą, która trzyma cię na nogach, jest umiejętność zarządzania emocjami. Oto wskazówka. Naucz się mówić nie. W świecie, w którym wszyscy oczekują od nas ciągłej dostępności i zgody, umiejętność stawienia granic staje się kluczowa dla zachowania zdrowia psychicznego. Mówiąc nie, nie tylko chronisz swój czas, ale również zyskujesz szacunek otoczenia. Zbyt często rezygnujemy z własnych pragnień dla innych, co prowadzi do wypalenia. Pamiętaj, że twoje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Wprowadzenie tej zasady do życia sprawi, że staniesz się silniejszym i bardziej zrównoważonym bohaterem.